Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. Do 18 grudnia będzie zamknięty tunel pod Mont Blanc. Będzie to wynik remontu infrastruktury. Alternatywnymi drogami będą tunel pod Grand-Saint-Bernard, Col du Petit-Saint-Bernard i tunel pod Frejus. Północnoamerykański Volvo Trucks przedstawił Super Truck 2. Aerodynamiczny i wydajny w 134% ciągnik siodłowy. Współtwórcą był Departament Energii Stanów Zjednoczonych. Przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej. Wygląd pojazdu. Nawiązuje on do dobrze znanego nam Volvo VNL 670. Mimo tego jest bardziej futurystyczny. LEDowe, mniejsze reflektory, mniejsza kratka wentylacyjna maski i większa szyba przednia bez daszku. Dodatkowo przednia szyba komponuje się w całość z bocznymi szybami, a wysoki dach pojazdu zwiększa aerodynamikę. Po prostu sci-fi na naszych oczach. I to tyle na dzisiejszych ciężarówkach. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy program. Informacja od kierownictwa, nowinki pojawią się w niedzielę przed Krzysiek Poleca. Przepraszam za zmianę w harmonogramie. Ja jestem Krzysiek, a to były dzisiejsze ciężarówki. Dobrej nocy życzę.